Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto wiedzieć, jedno tylko wiedz, że liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien prominentny pan, kto miał swój dom i sad, utracił nagle sens i w złe towarzystwo wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się. Wytłumaczyć umiał sobie właśnie wtedy, że że liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać bliźnich, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych niezorganizowanych? Jak oddzielić nagle rozsądek swój od serca? Jak usłyszeć siebie w takim hucznym zgiełku? Jak rozpoznać bliźnich, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych niezorganizowanych? Jak odnaleźć nagle szczęście i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, nasz czas jest niewiele. Liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Liczą się tylko te chwil, których jeszcze nie znamy. Istotnych jest kilka tych chwil, na które czekamy. Na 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 na.